Cześć, yo i siema, witajcie w kolejnym, trzecim już odcinku Rozbiegówki. Dzisiaj zastanowię się nad tym, czy Zenek to dobry film, czy też może paździerz, tak jak samo disco polo. Zapraszam! Na początku zacznę od tego, że poszedłem na Zenka tylko dlatego, że kilka osób mówiło, że nie ma takiej tragedii, nawet Jakub Żulczyk napisał, że nie jest źle. To kurczę, trzeba było to sprawdzić. No ponadto dowiedziałem się też, że ten film robił zięć Kieślowskiego, a potem okazało się, że córka Kieślowskiego pisała scenariusz. I faktycznie widać autorską rękę w tym filmie, no prawie do 2/3 jego trwania. No, prawie do 2/3 nie jest źle, później jest trochę gorzej. No bo na początku widzimy czasy PRL-u, ówczesne Podlasie, dorastającą młodzież, w tym Zenka świetnie zagranego przez młodego Jakuba Zająca, także głosem zbliżonym do Zenka Martyniuka, to jest bardzo ciekawe.
To bym ci nagrał dwie kasety.
No a ja osobiście uwielbiam takie nostalgiczne wycieczki w przeszłość, opowieści w stylu Bildungsroman, czyli kształtowania się młodego bohatera, pokazywania jego dojrzewania, pierwszych miłości, konfliktów, przyjaźni. No, nawet mam taki film też swój w planach, chciałbym opowiedzieć o przeszłości. Filmowy Zenek opowiadanie o przeszłości robi, no świetnie, świetnie mu to wychodzi, temu filmowemu Zenkowi. Gorzej jest z pokazaniem tej teraźniejszości. Tak jak mówię, do 2/3 jest spoko, później jest coraz gorzej. Wątki grane przez Krzysztofa Czeczota jako starego Zenka miały potencjał, który niestety został zaprzepaszczony. Dużo lepiej wypada Kuba Zając jako Zenek, ale no to tylko ze względu na scenariusz, nie ze względu na aktorów, bo po prostu ta postać współczesnego Zenka jest słabo zbudowana. No i ten cały wątek sensacyjny pod koniec filmu pojawia się tak nagle, że jest zupełnie nieprawdopodobny. Tym bardziej, że nie jest wzięty z prawdziwej historii Zenona Martyniuka, tylko jakiejś innej gwiazdy disco polo. Więc to w ogóle jest, to się pojawia tak nagle w ogóle temat na inny film. Dlatego też rozwiązanie tego konfliktu przypomina trochę takie deus ex machina. Bach! Koniec konfliktu <laughs> odbywa się nawet bez konfrontacji z antagonistą. No bez sensu, tą współczesność to miało potencjał, można było pokazać na przykład o tym, jak to jest stanie się sławnym nagle, czy o tych kłopotach małżeńskich, które zostają jakoś tam rozwiązane. I kiedy myślimy, że rzeczywiście tak to będzie prowadzone, o tej sławie, o kłopotach małżeńskich i tak dalej, zamiast tego wchodzi ten beznadziejny wątek kryminalny, który jest zupełnie niepotrzebny. No dlatego na koniec niestety pozostaje pewien niesmak, ale całą tę część pierwszą przyjemnie się oglądało. Może dlatego też, że trochę pamiętam tamte czasy, kasety na bazarach i tak dalej, a trochę może też dlatego, że moja mama też zaczynała śpiewać w podobnych czasach, może nawet jeszcze wcześniej, ze estradą i tak dalej. Także no naprawdę spoko.
Co ciekawe, też w tym filmie jest bardzo mało disco polo. Ja się trochę obawiałem, że to będzie film po prostu dla fanów disco polo. No, jeśli ktoś myśli, że w tym filmie będzie disco polo i dlatego pójdzie do kina, to może się zdziwić i być mocno zawiedziony, bo muzyka jest całkiem niezła w tym filmie. Oczywiście no, na końcu leci ten hit Zenka, wiadomo, ale dopiero na napisach, a wcześniej mamy naprawdę fajną muzykę, świetne te hity z dawnych lat na czele z Never Ending Story. Może ktoś się naoglądał za dużo sezonu trzeciego Stranger Things, nie wiem. No w każdym razie tak też zaczynał Zenek, że śpiewał covery po prostu, więc trochę odetchnąłem z ulgą, że nie muszę słuchać disco polo w tym kinie i że jest całkiem, całkiem fajna muzyka też w filmie i też fajnie zagrana, zaśpiewana. Reasumując, role młodych ludzi w tym filmie wypadają bardzo dobrze. Nie tylko Kuby Zająca, ale też no, wszystkich tych młodych aktorów. No bo cały ten wątek o przeszłości jest po prostu świetny, dobrze, bardzo dobrze napisany, też właśnie dobrze zagrany, jakieś tak, no czuje się ten klimat tych czasów tamtych. Nawet z tą świetną sceną na maluchu, prawda, jak on jedzie. No naprawdę to Hollywood może się nie powstydzić tej sceny. No niestety schrzaniona jest ta końcówka. No ale film przez ten początek jest całkiem niezły. Właśnie przypomina Wszystko, co kocham Jacka Borcucha. Taki film też nostalgiczny, czy mój ulubiony, jeden z ulubionych filmów amerykański Boyhood. No oczywiście tamte filmy są lepsze niż Zenek, ale ten film był też miłym zaskoczeniem. Bo filmy można robić o każdym, dlatego nie drażni mnie to, że zrobiono o Zenonie. Jeżeli film jest prawdziwy, to można zrobić o każdym. Zdecydowanie wolę ten film niż sam benefis Zenona Martyniuka, bo po prostu <laughs> jest dużo lepszym dziełem artystycznym. No a wy jak myślicie? Komentujcie. Dajcie znać. To była rozbiegówka, czyli taki mój cotygodniowy vlog związany z kinem, filmem, warsztatem filmowca, a w zasadzie o wszystkim. Dzięki za uwagę i do zobaczenia za tydzień. To był kanał Notatnik Reżysera. Zapraszam do subskrybowania, żebyście nie przegapili wieści i moich analiz i tego, co u mnie słychać. No i jeżeli się podobało, dajcie łapkę w górę i zapraszam do oglądania za tydzień. Trzymajcie się, siema, cześć, elo.